Witam wszystkich grudnia 13 w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Pamiętam, miałem wtedy 11 lat. Była zima prawdziwa, nie taka jak teraz, że jest ciepło. Witam na kanale. O, jadą z gabarytami chyba. Witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. O, ten właśnie kanał oglądacie. I tak, obiecałem niektórym widzom dzisiaj coś, czyli cieszyński objazd śmietników. Obiecałem, bo zapomniałem, że Caddika do mechanika oddaję. Mam tu trochę złomika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć wiaderek plus trochę luzem. I oczyszczam moją piwnicę, ponieważ moja piwnica zaczyna wyglądać jak moje auto, a właściwie moje auto zaczyna wyglądać jak piwnica, czyli dużo śmieci tutaj zostaje. Dlatego przestałem zbierać taki złom elektro, gdzie jest plastik i odpady, tylko będę zbierał czyste surowce, czyli butelki, puszki oraz taki złom, który nie wymaga oczyszczania wielkiego zbytnio, jak to na przykład. To, czy to, o, takie coś, garnuszki. Butelki, puszki i garnuszki, o. Dobrze, jedziemy do mechaniki. Najpierw jedziemy do skupu złomu, sprzedać to. Zobaczymy, czy w ogóle stać mnie na tego mechanika. Mam przerwany przewód tam minusowy i trzeba mi taką jeszcze uchwyt na akumulator, żeby on nie latał po całej tam pod maską ten akumulator. Przerwał się mi przewód minusowy i muszę za każdym razem go stykać, żeby zapalić auto, maskę podnosić. Także jadę do mechanika to naprawić. Właściwie to on to naprawi. Jest to porządny mechanik, także myślę, że zrobi dobrze. Dobrze, pauza, a właściwie to drzwi zamknięcie. Mam środki na paliwo, ale zostawię sobie te środki, bo paliwo jeszcze mi starczy do mechanika i z powrotem. A lepiej, żeby były pieniądze na zapłacenie naprawy, nie? Tak sobie myślę. Więc jadę teraz do kantoru wymiany walut i zamienimy stal na papier. Co wy na to? Tak jest. Już za chwileczkę się to odbędzie. Transakcja za chwilę będzie dokonana. O tak, proszę pana. Jestem w drodze do mechanika, w połowie drogi. No i tutaj jest widok błogi. Czterech Króli. 42 kg po 9,50, <laughs> po 95 groszy raczej. Daje nam 40 zł. 40 złotych zarobiłem, także coś tam się zbiera powoli na kubkę. To paliwo, co miałem kupić, to nie kupiłem.
Mam te środki i te środki ze złomu. Wyciągnąłem z mojej kopalni pieniędzy, wysprzątałem troszeczkę, no i 4 dychy wpadło. Także jadę oddać Caddika do mechanika i zobaczymy, czy coś na to poradzi, na ten mój kabel i żeby ten akumulator jakoś umocować. Muszę teraz spauzować. No i zostawiam Caddika u mechanika. Może być nawet jutro zrobiony, a ja powiedziałem mu, żeby dał mi trochę czasu, żeby <laughs> zarobić więcej kasy. Potrzebuję czasy. No i mówi, no to może pojutrze. Dobra. Czyli w piątek będzie gotowy. Jak będzie gotowy, to robimy coś, czyli cieszyński objazd śmietników. No i ja teraz muszę dzwonić po ratunek, żeby przyjechał po mnie ratunek, bo z buta to jest daleko do domu. Dziękuję, że byliście ze mną na tym filmiku, na sprzedaży złomiku, no i Caddiku u mechaniku. <laughs> Wszystkiego dobrego, zawodowego i orła jego.